Cześć! Zastanawiasz się, czy wybrać rower z hamulcami tarczowymi czy szczękowymi? Dzisiaj porównamy oba te rodzaje. Dlaczego ten wybór jest tak ważny? Bo hamulce to Twoje bezpieczeństwo. Pamiętaj, że po zakupie nie zawsze możesz założyć drugi rodzaj hamulców do swojego roweru. Rama nie będzie na to przygotowana, tak samo jak przedni widelec. Zacznijmy od hamulca szczękowego. Przede wszystkim ten układ jest dużo prostszy. Masz obręcz, zacisk, klamkę, linkę, to wszystko. Gdy naciśniesz dźwignię, klocki zaciskają się na obręczy, spowalniając rower. Kolejnym plusem są koszty eksploatacji. Klocki kosztują kilkanaście, kilkadziesiąt złotych, a ich wymiana jest bardzo prosta. Natomiast z minusów tego systemu duża wrażliwość na warunki pogodowe. W przypadku jazdy w deszczu siła hamowania gwałtownie spada. Drugą rzeczą jest to, że jeżeli mamy na przykład rozcentrowane koło, klocek zawsze będzie ocierać o obręcz. A jeżeli jeździsz dużo, to po jakimś czasie będzie czekać Cię wymiana obręczy, która też wyciera się w trakcie hamowania. Hamulec tarczowy jest troszeczkę bardziej złożonym układem, troszeczkę cięższym, ale dającym większe możliwości i większą pewność w hamowaniu. Układ składa się z tarczy, zacisku, klocków hamulcowych, przewodu, płynu hamulcowego i klamki hydraulicznej. Tutaj to płyn generuje siłę hamowania. Dzięki niemu klocki zaciskają się na tarczy hamulcowej i możemy się bezpiecznie zatrzymać. Największym plusem tego układu to przede wszystkim dużo większa siła hamowania w każdych warunkach. Taki system jest odrobinę droższy w serwisowaniu, natomiast jeżeli jeździsz naprawdę dużo, pamiętaj, że zawsze taniej wymienić tarczę niż obręcz. Ten system nie jest tak wrażliwy na warunki pogodowe. Jadąc w deszczu, siła hamowania spada, ale nie tak drastycznie jak w przypadku hamulca szczękowego. Tutaj obręcz, nawet rozcentrowana, nie będzie ocierać o Twój klocek, ale pamiętaj, że tarczę bardzo łatwo zgiąć, więc trzeba na nią uważać. Kolejną zaletą jest to, że jeżeli uważasz, że siła hamowania jest niewystarczająca, wystarczy dopasować tarczę i okładziny i już siła hamowania zmieni się. Także podsumowując, jeżeli jeździsz mało, głównie rekreacyjnie, hamulec szczękowy będzie w 100% wystarczający. Natomiast jeżeli często korzystasz z roweru albo w bardziej wymagających warunkach, zdecydowanie wybierz hamulec tarczowy.